Dzień dobry. Mam stryjka tutaj mieszkającego nieopodal. To jest taka osoba już starsza i mocno niesamodzielna. Koło osiemdziesiątki i coś już tak też słabo kontaktuje.
A w jakiej wysokości wujek ma świadczenie?
On ma emeryturę niemiecką cztery pięć tysięcy złotych.
To ja proponuję, żeby pan do dobrego domu, do dobrego pensjonatu, takiego, gdzie jest mało osób, żeby się czuł naprawdę jak w rodzinie, jak w domu.
O, i to jest ten budynek. Podejrzewam, że ona nie zdaje sobie sprawy, gdzie jest, co się z nią dzieje. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przyjechałem w odwiedziny do ciotki.
Nie wolno.
No jak to, a dlaczego nie wolno?
A co ja mogę powiedzieć? To nie moje decyzje.
Co najmniej jedna pensjonariuszka została oszukana już na kwotę miliona sześciuset tysięcy złotych. Kobieta, która przebywała w tym domu. Do tego domu, pomimo prawomocnego wyroku, nadal trafiają starsi ludzie. I istnieją poważne podejrzenia, że nadal mogą być oszukiwani.